Cześć! Nazywam się Rysiek Kurdej, mam szesnaście lat i w dwa tysiące szesnastym roku zarobiłem kilkanaście tysięcy złotych, pracując kilka godzin w tygodniu, jednocześnie łącząc to wszystko ze szkołą i z uczeniem się. Jeśli ty też masz te naście lat i już powoli chcesz zacząć zarabiać, powoli też chcesz zacząć uniezależniać się od rodziców, przestać musieć prosić ich kieszonkowe o pieniądze na gry, na jedzenie, na, na ubranie, na cokolwiek sobie tylko chcesz, to ten film jest właśnie dla Ciebie. Zamierzam podzielić się z Tobą swoimi najważniejszymi wnioskami i przemyśleniami dotyczącymi zarabiania, gdy jest się nieletnim, zarabiania jako nastolatek. I dzisiaj będą to najważniejsze, a ogólnie zamierzam na tym kanale zapoczątkować serię dotyczącą tego, jak zarabiać jako nastolatek. Zapraszam. Żeby zrozumieć, skąd biorą się pieniądze i jak możemy zarabiać je jako nastolatkowie, musimy wyprowadzić sobie najpierw dwie definicje. Po pierwsze, wartość. Moim zdaniem wartość to pozytywny wpływ na czyjeś życie. Jak coś jest wartościowe dla kogoś, to znaczy, że poprawiło poziom jego życia, jakość jego życia. Jeśli coś jest wartościowe dla nas, to znaczy, że poprawiło w jakiś sposób jakość naszego życia. Taki najprostszy przykład to czekolada, kurczę. Kupujesz czekoladę i ona jest warta dla ciebie te kilka złotych i wpływa pozytywnie na jakość twojego życia, bo stajesz się szczęśliwszy, radośniejszy, bo jesz sobie czekoladę. E, dla kogoś innego czekolada jest bezwartościowa, bo nie sprawia, że czuje się lepiej, bo uważa, że bo nie lubi czekolady. A dla kogoś innego ktoś tak uwielbia czekoladę, że byłby w stanie zapłacić za nią masę, masę kasy, tylko i wyłącznie dlatego, że jest dla niego bardzo wartościowa, bo wpływa na jego życie bardzo pozytywnie, bo napawa go naprawdę daje mu masę energii i jest z tego powodu jeszcze bardziej szczęśliwy. I teraz pieniądz. Pieniądz jest odzwierciedleniem wartości. On pokazuje, ile dla mnie jest warte. Ta zmiana, ten wpływ na jakość mojego życia jest warta pięćdziesiąt złotych, sto złotych. Po prostu odzwierciedlenie wartości. Kiedy już wiemy, czym jest wartość i czym jest pieniądz, to możemy zacząć odpowiadać sobie na pytanie, skąd się biorą pieniądze. Uwaga, pieniądze biorą się z wartości, jaką dajesz światu, jaką dajesz innym ludziom. Czyli z tego, jak pozytywnie wpływasz na czyjeś życie. Jeśli twoje działania, jeśli to, co robisz, to, co twoje usługi, twoje produkty poprawiają jakość życia innych ludzi, to ci ludzie są ci wdzięczni i odzwierciedlają swoją wdzięczność w postaci pieniędzy, które ci płacą. Teraz uwaga. Gdy dajesz im coś wartościowego, coś, co wpływa pozytywnie na jakość życia, mogą ci się odwdzięczać na kilka sposobów. Mogą powiedzieć dziękuję, mogą się do ciebie uśmiechnąć, mogą zalajkować twojego posta, mogą cię lubić, mogą innym razem poświęcić ci czas, może być wymiana barterowa, czyli oni ci coś dadzą.
I teraz kwestia zarabiania będzie polegała na tym, że pozwolimy im wyrażać swoją wdzięczność w postaci pieniędzy. Po prostu przyjmiemy zapłatę. Tylko tyle. Bo gdy robisz coś dobrze, to ludzie chcą ci się odwdzięczyć. Gdy robisz coś dobrze, to ludzie chcą ci zapłacić. W ogóle, gdy robisz coś dobrze, to cały wszechświat chce, żeby, kurczę, była równowaga. Jak ty coś dajesz, to wszechświat chce, żeby coś do ciebie wróciło. Więc teraz pytanie, jakie musimy sobie zadać, brzmi: jaką wartość mogę dać innym ludziom? Czyli jak mogę wpłynąć pozytywnie na jakość ich życia? I zacząć to robić. Więc teraz najlepsze, co możesz zrobić, to zatrzymać ten film i odpo- zrobić listę. Stworzyć listę rzeczy, które możesz robić dla innych ludzi. Które możesz robić, żeby pomóc innym, żeby wpłynąć pozytywnie na ich życie. Wtedy będziesz miał listę działań, które możesz konkretnie wykonać, żeby coś pomóc i żeby coś zarobić. Proponuję Ci zatrzymać ten film teraz i to zrobić w tym momencie. Innym podejściem do tego pytania jest skupienie się na tym, co robisz już dzisiaj, już teraz. Czyli zastanów się, za co ludzie Ci dziękują. To, że Ci za to dziękują, znaczy, że zrobiłeś dla nich coś wartościowego. To, co zrobiłeś, było dla nich ważne. A w takim razie, skoro są Ci wdzięczni, to prawdopodobnie będą skłonni ci za to zapłacić. Ponieważ chcą Ci się odwdzięczyć. Mogą to robić słowami, mogą to robić pieniędzmi, jeśli tylko im powiesz, że hej, przyjmuję w gotówce. Zastanów się, co robisz już dzisiaj, za co ludzie Ci dziękują. I również zatrzymaj ten film i sporządź sobie listę. W tym momencie masz już listę rzeczy, które możesz robić dla innych ludzi, żeby polepszyć ich życie, żeby im było dobrze, żeby, żeby służyć innym ludziom. To są konkretne działania, które jak zaczniesz robić, to ci ludzie będą ci za to wdzięczni. I teraz będzie wystarczyło powiedzieć, że hej, przyjmuję w gotówce. Tylko tyle. Pieniądze, bogactwo i obfitość biorą się ze służenia innym. Nie ze skupienia na samym sobie i mówienia hej, ja potrzebuję pieniędzy, hej mamo, daj mi, dajcie mi, wszyscy dajcie mi, bo ja potrzebuję. Nie, pieniądze biorą się z tego, że służymy innym, że pomagamy im. I dopiero wtedy pieniądze, bogactwo i obfitość pojawiają się w naszym życiu. Bądź uczciwy. Czyli bierz pieniądze tylko wtedy, jeśli naprawdę zrobiłeś coś dobrego, jeśli naprawdę komuś pomogłeś. Ludzie nie lubią być złodziejami, nie chcą. Nikt nie chce być złodziejem. Więc jeśli ty coś dajesz, to ludzie nie chcą być dłużni. I prędzej czy później w jakiś sposób ci oddadzą, jeśli uznają, że pienien- nie pieniędzmi, bo, bo nie mają, bo nie mogą. To w jakiś inny sposób. Ale i tak, im więcej dasz światu, dasz innym ludziom, tym więcej do ciebie wróci. Prosta zasada.
I staraj się na maksa. Po prostu daj z siebie wszystko. Tak, żeby jak ktoś będzie miał cię polecać, to żeby powiedział, ten chłopak nie ma doświadczenia, nie ma, nie ma kwalifikacji, ale kurde, zrobił dobrą robotę i, i się starał. Bierz odpowiedzialność, jak coś spieprzysz. Kosiłeś trawnik, zepsułeś kosiarkę, to weź za to odpowiedzialność. No nie udało się. Bądź uczciwy. Bo jak będziesz nieuczciwy, to ktoś na ciebie spojrzy i już cię więcej nie poleci, bo uzna, że to jest oszust. To, temu nie ufam, nie zapraszam go drugi raz. A jeśli weźmiesz odpowiedzialność, to prawdopodobnie konsekwencje nie będą straszne, tak czy siak. Ludzie boją się odpowiedzialności, ale a w gruncie rzeczy nie boją się odpowiedzialności, tylko boją się tego, że jak wezmą odpowiedzialność i spierdolą, to będą czuć się z tym źle i będą mieli poczucie winy i boją się tego poczucia winy. <laughs> Odbiegając od tematu. Bierz odpowiedzialność i bądź uczciwy, bo to się zwróci, po prostu. Gdy masz już listę tych rzeczy, które faktycznie możesz robić dla innych, to następnym krokiem będzie znalezienie tym, tych osób, którym naprawdę możesz pomóc. Możesz to zrobić na masę sposobów. Po pierwsze, możesz ogłosić się na Facebooku, że hej, hej, robię X Y Z yy, i szukam osób, którym jest to potrzebne. No. Po drugie, możesz ogłosić wszystkim znajomym dookoła, że hej, robię to i chętnie pomogę. Więc jak macie jakichś znajomych, którzy tego potrzebują, to, to koniecznie im powiedzcie i dajcie do mnie kontakt. Kurczę, możesz znaleźć grupę na Facebooku ludzi, którzy szukają takiej pomocy, yy, na przykład pomocy ogrodowej. Są grupy na Facebooku, które to zapewniają. I masz całą gamę ludzi, którzy akurat tego potrzebują. Kiedy masz już wartość, czyli to, co możesz dawać, masz ludzi, dotrzesz do tych osób, następnym krokiem jest tylko robić to, co robisz. Najlepiej jak potrafisz, być uczciwy. I co? I wtedy ludzie są ci wdzięczni. Robisz dobrą robotę, a oni ci się odwdzięczają w postaci pieniędzy. Tak się buduje bogactwo, tak się buduje obfitość. Służąc ludziom. Jeśli to rozumiesz, jeśli nadal jesteś zdeterminowany do tego, żeby zacząć zarabiać i jesteś gotowy służyć ludziom, ale nie do końca wiesz jak. Na przykład wiesz już, co mógłbyś robić, ale nie wiesz, jak dotrzeć do tych osób, albo nie wiesz, jak konkurować na rynku z osobami, które są od ciebie starsze, wiedzą więcej, mają więcej doświadczenia i więcej kwalifikacji, to koniecznie zasubskrybuj ten kanał i zostaw lajka. Dlaczego? Dlatego, że zamierzam stworzyć na tym kanale serię filmów o tym, jak zarabiać jako nastolatek. Po to, żeby osoby, które chcą zacząć zarabiać, czyli zrozumiały już, że chodzi o to, żeby służyć ludziom, dostały konkretne wytyczne o tym, jak mogą to zrobić w konkretniej, efektywniej, skuteczniej. O tym, jak konkurować na rynku pracy, o tym, jak szukać klientów. Kiedy jest się nieletnim, nie ma papierów, ani doświadczenia, ani kwalifikacji. Bo ja sam kiedyś chciałbym, żeby taki kanał istniał, mimo tego nie znalazłem tego wartościowych informacji. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Ciebie wartościowy, że zmienił coś w Twoim spojrzeniu na świat i że wywarł jakiś pozytywny wpływ na Twoje życie.
Mam nadzieję, że zrozumiałeś, że jeśli chcesz zacząć zarabiać większe pieniądze, musisz zacząć skupiać się na innych, a nie na sobie. Musisz zacząć służyć innym i pomagać i wtedy pieniądz do ciebie wróci. Mam nadzieję, że jesteś gotowy do tego, żeby zacząć się uczyć, zacząć się rozwijać i szukać kolejnych sposobów na to, jak pomagać innym ludziom skutecznie i efektywniej, czyli na to, jak zarabiać. Jeśli tak, to po pierwsze, jak już mówiłem, komentarz, like i subskrypcja tego kanału, a po drugie, zapraszam Cię na swojego Instagrama. Tam nagrywam codziennie krótkie przemyślenia w formie mini vlogów na temat, na ten temat zarabiania oraz uczenia się oraz wszystkich innych, jakie przyjdą mi do głowy. Dziękuję Ci za obejrzenie tego materiału do końca. Życzę Ci mnóstwo kasy, hajsu, pieniędzy i obfitości w Twoim życiu. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!